Siemano widzowie, ja nazywam się Adek i zapraszam was na kolejny taki luźny let's play <clears throat> gameplay z Szpakowa. Dzisiaj, jak widzicie, belujemy sobie troszkę siano, żeby już rozpocząć hodowlę krówek. <clears throat> Ja sobie zakupiłem taką belareczkę New Hollanda i tutaj do Fędzika sobie wsiądziemy, zrobimy sobie nasze belki. Potem sobie je poładujemy tutaj ta, tym naszym szafter, szafterkiem. Eee, czekajcie, opuścimy. <clears throat> Włączymy i jedziemy. Słuchajcie, co tutaj na początek? <clears throat> Na początek, e, nie wiem, czy widzieliście już na stronie Giants e, pojawił się taki e, jakby film podsumowujący ostatnie trzydzieści miesięcy ich pracy. Co też sugeruje, <clears throat> a w sumie ten ostatni slajd, który tam jest, sugeruje, że najprawdopodobniej będziemy mieli Farminga dwadzieścia pięć i ogłoszenie jego pojawi się już całkiem, całkiem nieda-, nieda-, niebawem. <clears throat> Także myślę, że no, możemy się tutaj spodziewać Farminga nowego, także powiem wam, fajnie, fajnie. Po trzydziestu minut, miesiącach przerwy, no, yy, tego, tego drugiego Farminga, to naprawdę nieźle. Jak z tego co widziałem, to było, yy, Farming mówi, że na ModHubie jest ponad sześć tysięcy modów, e, a pobrań łącznych razem z ModHuba było, słuchajcie tego, jeden miliard sześćset milionów pobrań <clears throat> modów. Także e, zobaczcie, jaką robotę moderzy robią, skoro tyle pobrań jest wszystkiego, tych modów i te mody są e, <clears throat> tak często pobierane, nie? Przez ludzi. Także słuchajcie, no super wychodzi. E, no tu jest stóg siana jakiś przede mną. Czemu ja tego stogu siana wcześniej nie widziałem? Powiem wam, w ogóle nie widziałem tego wcześniej tutaj. <clears throat> Taki stożek. Dobra. E, no i słuchajcie, i taki kolejny gameplayik. Tak jak mówiłem na samym początku, tutaj z tego Szpakowa będą takie gameplaye co jakiś czas wychodziły. <clears throat> Ja nie chcę tam prowadzić, wiecie, serii, co nowego kupiłem, jak kupiłem, jak się rozwinąłem i tak dalej. Ja to sobie prywatnie gram, no, to jest mój prywatny save i jak e, uznaję, że coś jest ciekawego na przykład do nagrania, no to wtedy wam nagrywam i tyle, tak? No tutaj nie pokazywałem wam, jak kupuję te pola i tak dalej, ale, <clears throat> ale gdzieś tam sobie e, w, poza grą, poza nagrywkami kupiłem to pole i tyle.
I tyle, słuchajcie. Za chwilę pozbieramy sobie te belki dzisiaj trochę. No i będę chciał tutaj ruszyć z hodowlą krówek naszych. Dajcie znać, jak tam Szpakowo, czy ogrywacie już Szpakowo, czy jeszcze nie. Mapka już przechodzi swoje e, update'y. Z tego co widziałem, co Riot tam z Jankusem pisali, to już jest w update'ach, już robią update'y różnego rodzaju. Były jakieś tam ankiety na czacie u Riota, co zrobić z tym gospodarstwem, tym takim większym, tym realistycznym, e, tym co jest w lewym dolnym rogu mapy. <clears throat> E, bo tam podobno, żeby usunąć na przykład kostkę brukową, tam trzeba było wszystkie ozdoby usunąć. I on tam coś tam zmienia teraz, że będzie można pojedynczo pousuwać. E, no ale update nadchodzi, wielkimi krokami nadchodzi. Z tego co widzę, z tego co słyszę, to naprawdę ten update'cik nadchodzi. <clears throat> No i powiem wam, że może fajnie to e, mieć fajny oddźwięk później, nie? Dobra, to jest ostatnia kostka chyba. Bo tu już więcej nie mamy trawy. Nie mamy siana. Nie mamy siana. Dobra. No dobra, podczepimy sobie przyczepę, słuchajcie, naszą... <clears throat> Zostawimy tu naszą belarkę na razie. trzy tysiące osiemset złotych na koncie mamy. No i cóż, no cóż, cóż, mamy jakieś tam krowy, trzeba będzie siano tutaj troszkę po, porobić dla nich. Ja zamierzam jeszcze kupić pastwisko jedne, wiecie, i krowy będą się rozmnażały. Jak krowy będą się rozmnażały, to wtedy byki, małe byczki będę separował na pastwisko. No i tam sobie będą dorastały. Jak sobie dorosną, to będzie po prostu yy, pójdą na mięcho. <clears throat> Właśnie na mięcho pójdą. Dobra. Dobra, okej, słuchajcie. Niech to sobie tak stoi. Załaduję. Przyczepkę to kupiłem za tysiąc złotych chyba. Jakaś taka z ModHuba. Taka zwykła jakaś. Tylko trzeba ją mieć przypiętą, wiecie? Bo jak ładujesz, jeszcze z przodu jak ładujesz, od przodu to te kółko podpiera i można ładować, ale jak dasz z tyłu kostkę, no to działa przeciwwaga i się przechyla i po prostu niestety nie da się nic z tym zrobić. Okej. Dobra. Bierzemy te kostki. Pojedynczo chyba poładujemy, wiecie, bo nie wiem, czy podwójnie nie będzie za ciężko na ten szafterek. Bo to jest taki mały, wiecie, ten szafter. Tu szału w nim nie ma, nie?
No i dobra. <clears throat> Ja sobie ją trochę tu poprawię, wiecie? O. Dobra, niech sobie pasem zapniemy, niech se tam leży, później pasy przepniemy jeszcze. Także jak widzicie tu ładowanie też nie będzie takie proste, powiem wam szczerze. Bo ja ładować ogólnie nie lubię, nie? W tym farmingu. Ja mam tego flysticka i tak dalej, ale bo jakoś to ładowanie po prostu, nie wiem, nie wychodzi mi, dlatego może nie lubię, nie wiem, nie... Jakoś nie przepadam za tym ładowaniem, nie? Tych belek. Chociaż w sumie może, zobaczcie, nie jest źle. Dobra, zapniemy. Nie jest tak źle, słuchajcie. Czekajcie, założymy z drugiej strony. Zarzucimy kosteczkę z drugiej strony, słuchajcie. Ciekawe, czy dał radę, czy dałbym radę dwie chwycić, ale wiecie, nie chcę ryzykować, nie? W razie by się nie udało. Czekajcie, tutaj, żeby było prościutko. Dobra, jak tam spadło? Spadło, tylko się trochę chyba na górce stoję, wiecie, i trochę się te beleczki rolują, dlatego tu będę zapinał, ale normalnie nieźle się to ładuje. Ciekawe, ile tu wejdzie. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, może sześć wejdzie. sześć razy dwa to dwanaście było. dwanaście i potem na górę cztery, no to razy dwa osiem, to czyżby tu aż dwadzieścia belek weszło? Może wejdzie. Ciekawe tylko, czy ten szafterek będzie tak w stanie wysoko podnieść. Dobra, teraz tak trochę inaczej złapałem. To będą gdzieś dwie obok siebie, wiecie, to spróbuję też dwie naraz wziąć, ale to dwie naraz to się pewnie nie uda. Aha, tylko teraz źle złapałem, widzicie, bo z tej strony to powinienem odwrotnie złapać. Dobra.
Czekajcie, wyjdziemy, poprawimy od razu. Najlepiej od razu to poprawiać, bo później to już będzie Lipton. Jednak może trzy nie wejdą, może jednak wejdzie jeszcze dwie. No ciekawy jestem, ile tu jeszcze wejdzie. <clears throat> Ale na trzy to się nie zapowiada, kochani, słuchajcie. Na trzy się nie zapowiada. Chyba że gdzieś tam jakimś fuksem upchnę. W co szczerze wątpię. Nie no, na bank nie. Na bank tutaj. Dwie to nie wejdą. Widzicie, tutaj też znowu trzeba ją poprawić. Troszkę one w dół lecą z jakiegoś powodu. Tutaj musi być przyczepka, po prostu musi na górce stać, albo <clears throat> nawet trochę widać, że ona chyba ten zaczep tutaj troszkę jest wyżej podnosi i dlatego tak wygląda, nie? No dobra, zobaczymy, nie? Jedziemy dalej, weźmiemy kolejną. <clears throat> W ogóle nie policzyłem, ile ich tu było, no ale tu jednak jest ta łąka dosyć spora, wiecie, bo tutaj <clears throat> dwa pola były połączone ze sobą. I cztery i pół tysiąca. Dobra. No słuchajcie, yy, kolejny rząd to na pewno nie wejdzie. Dobra, nie będzie tak jak jest, nie? Mamy, ile mam załadowane? Mamy pięć, sześć załadowanych. Dobra, troszkę czasu minęło. Także zobaczymy. Okej, witam was tutaj po krótkim cięciu. Musiałem krótkie cięcie zrobić. I już ładujemy sobie dalej nasze beleczki. Dobra. Jak widzicie, powolutku tutaj nam idzie jakoś. Przyczepa ta jest bardzo fajna do tego właśnie ładowania, bo ona jest taka inna.
<clears throat> Ciekawe, czy dałbym radę dwie wziąć naraz. Może bym spróbował. Kostki. O, czekajcie, czy to wejdzie tutaj nam? O, dobra. Wejdzie, tylko że tutaj spada nam to do tyłu cały czas. No ale to sobie przesuniemy już trochę. Dobra, niech sobie będzie. Pasy zapniemy. Te pasy tu w farmingu, no niestety, no widzicie sami tak jak, jak to wygląda, nie? Czekajcie, podjedziemy tu. <clears throat> Spróbujemy może złapać dwie teraz beleczki. Nie wiem tylko, czy ten szafterek będzie w stanie je unieść, wiecie? Dobra. Pojechaliśmy trochę. <clears throat> piętnasta godzina. Czas se damy na dwójeczkę, może nawet na jedyneczkę. Niech tak będzie. I lecimy, słuchajcie, z tym. Ja nie wiem w ogóle, czy widelce są takie szerokie, wiecie, żeby złapać dwie kostki. Dobra, może po jednej po prostu, da, tak jak ładowaliśmy, będziemy ładować, bo nie ma sensu kombinować, bo jak przekombinuję, to dopiero będzie problem. No te widelce są troszkę, wiecie, za, e, za, za mały rozstaw mają, nie? Dobra. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj. No nie jest źle, słuchajcie. Zawsze można troszkę, tak jak mówię, przetoczyć tutaj te beleczki. Okej. Ciekawy jestem tylko, czy na górę damy radę załadować też tak w miarę, żeby to wyglądało. Powiem wam, tym szafterkiem bardzo fajnie się ładuje tutaj. Tylko wydaje mi się, że on by dwóch nie uniósł raczej tych belek, wiecie, bo jak ja podnoszę go tak wyżej, to już czuć, że on się troszkę tak jakby przechyla do przodu. <clears throat> Więc dwie kostki to mógłby być naprawdę duży problem. Okej. Jeszcze jedna ładnie wejdzie. A potem na górę poukładamy. Dobra. Co tutaj się stało? Źle zahaczyliśmy, wiecie? Dobra. Czekajcie, zrzucimy. Dobra, niech będzie tak.
Dobra, fajnie. <clears throat> Dobra, damy radę go tutaj wsadzić? Damy. O, fajnie, przesuniemy sobie tylko trochę te belki. Żeby tak, wiecie, miało to ręce i nogi. O, dobra. Pozapinamy te pasy. Dobra. No i słuchajcie, mamy dziesięć belek załadowanych. Tutaj jeszcze tak, tu będzie raz, dwa, trzy, cztery. Razy dwa to osiem, po osiemnaście belek. No to powiem wam, nawet niezła ta przyczepa jest tak. Ja za nią chyba zapłaciłem dziewięćset osiemdziesiąt trzy złote. Ona jest oczywiście z ModHuba. No to powiem wam, że całkiem nieźle się spisuje. Tylko czy ja dam radę teraz tak wysoko położyć e, tą belkę? No tak powiem wam, na styk, nie? Czekajcie, może zrobimy to trochę inaczej. O, i zrobimy to o w ten sposób. Złapiemy ją po prostu trochę niżej. O. No i świetnie. Idealnie się ułożyła, zobaczcie. <clears throat> A, znowu zapomniałem. Zapomniałem, że tu od dołu trzeba łapać te belki. <clears throat> Okej.
Dobra. Powiem wam, że na górę się lepiej układa niż na dół, nie? Dobra, słuchajcie, załadowaliśmy tutaj. Już takie delikatne cięcie zrobiłem, żeby już was tutaj nie zanudzać. Została nam jeszcze jedna, to wezmę ją na szafterka. I wiecie co? I od razu podjedziemy do naszego... Ja po te kostki za chwilę przyjadę. Mm, czekajcie, tutaj widzicie ta łąka. To ile? osiemnaście, dziewiętnaście kostek ta łąka oddała. No to nieźle, powiem wam szczerze. Dobra, słuchajcie, zawieziemy to sobie. <clears throat> Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Dobra, mamy wszystkie pasy. osiem tysięcy sto. Beleczek. Ustawimy się tam gdzieś przy naszym tym e, gospodarstwie, e, przy oborze, bo od razu będę chciał to siano właśnie tutaj e, dla krów dać, nie? Na razie nie mam T M R-u, nie robię jeszcze, więc póki co będziemy musieli tutaj zadowolić się właśnie tym sianem, ale siano też daje osiemdziesiąt procent, także jest luz. <clears throat> Tylko czekajcie, gdzie ja się tutaj ustawię z tym? Może gdzieś tutaj z tyłu sobie wjadę. O, i gdzieś tutaj, tu gdzieś się zatrzymam, bo sobie tym szafterkiem rozładuję to za chwilę, jak przyjadę. Dobra, słuchajcie, kochani, to to by było na tyle w tym odcineczku. Takie malutkie sobie sianokoski zrobiliśmy. Pobelowaliśmy sobie trochę e, sianka. Załadowaliśmy. Tyle. W następnym odcineczku zobaczymy, co dalej, co będziemy robić, ale na pewno będzie coś ciekawego, fajnego. Także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej, cześć, pa.